Siemaneczko, ja jestem Grafów i dzisiaj zapraszam was do kolejnego odcinka, do kolejnego mojego komentarza na żywo e, z serii e, komentarzy na żywo z proponowanych klas, jakoś tak to nazwijmy. Czyli gram dzisiaj klasą M S B S, którą ostatnio wbiłem Kema i wam ją pokażę. Tylko teraz gram z obrzydliwym fioletowym kamuflażem. Okej, jeden strzał. Cztery strzały, to trochę więcej. Przyjdziesz? Cudnie. Mniejszy perk już. I pięknie słyszę kroki tutaj.
Scavenger.
Działo. Headshot, ładnie. Pięknie, jeszcze jeden dostał. Stąd się ewakuować. Ponieważ... No chodź, chodź, chodź. No, przyjdziesz? O kurde, ale mi zaszedł. Szkoda. <clears throat> Dobrze szło, jedenaście na jeden było. Nie wiedziałem, gdzie tam już mam jakoś ich zajść. Za długo siedziałem w tym miejscu. To jest moja właśnie taka większa wada, że jak sobie gdzieś siądę, to tam przykampiam, przykampiam cały czas. <clears throat> O, z takim wolnym mierzeniem to naprawdę szybko ja tutaj pana nie zabiję. Wow, wow, wow. Dziękuję. A którędy wy teraz będziecie szli? Nade mną jest, okej. Tutaj, dobra. Pięknie. Ło, plecy już mi robią. Krótko.
Kurczę, skąd? A tak, leży.
Enemy SATCOM spotted.
No, dobry jest ten gościu. Drugi raz mnie już zabił. Fajnie się gra tą klasą. To jest główny, główny cel to jest wbicie Deadeye'a i później już naprawdę ładnie, ładnie zabija. Pewnie leży. Dokładnie. Ha, to było mocne. Trzech gości. To kamperzy nieładni. Pięknie. Słyszę cię.
Dead eye.
O, miałeś pecha, kolego. Tak ładnie tutaj kampiłeś, a to ci nie... Na trzy serie spadł.
Scavenger.
Muszę kosą go pojechać, bo muszę przeładować broń. dwadzieścia trzy na trzy ładnie nam idzie. Okej. Point blank, pięknie. Trochę ammo. Wow, nie zginął na, nie zginął na hita, ale mamy tutaj następnego.
Specialist bonus achieved.
Specjalisty. A, kurczę, i teraz widzicie, nie weszło mi. Cholera, szkoda. E, ja mam dwadzieścia siedem killi, a wynik jest trzydzieści pięć. Coś o czym <laughs> można by powiedzieć. Aha. O, pięknie na plecach im się zrespiłem, więc teraz tutaj będziemy czesać wszystkich po głowach. Oby tylko gdzieś tu klema nie leżała. Tego się boję. Jeden kolega. Wow, czemu mi tak rzuciło? A, gdzie ty byłeś? A, tutaj ty się zrespiłeś znowu. Z tą twoją nieszczęsną termowizją. O, widz... Kurczę, chciałem ślizg zrobić, to... Zawsze jak chcę zrobić ślizg, to on sobie staje.
Enemy SATCOM spotted.
Tutaj byłeś. O, pięknie. By się przydała. Wow. Snajper jest tam. Cudownie. Przebiegnijmy sobie. Kurczę, dwóch. Na kamizelka gościu biegł mi tutaj. Poczekajmy na niego może. Robimy killa z wychylenia. Dokładnie. Czysto? Pięknie. Tam, o jest, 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 jest. Pokaż główkę. Przed chwileczką tu byłeś, a już się nie ma. Gdzieś słyszałem jakiś krok, ruch. trzydzieści trzy na siedem, no pięknie mi tu idzie. Strasznie lewych przeciwników. Ten znowu tam leży. Próbujmy... O kurde. Go zaskoczyć. Aj, nie zdążyłem, no. Trochę na dystans kuleje tutaj ta broń. Nie ma co gadać. Gdzieś tu był jakiś gościu przed chwilą, przecież do mnie...
Enemy SATCOM spotted.
A, sorry, on na tym domku był. No, dokładnie. System. Znowu leci moja wkurzająca muzyczka. Tam mu wyzwania nie mogę dać. Boże.
Tam jest, dobra. Muszę się schować. Ja cię kręcę, to już koniec meczu, a jest wynik pięćdziesiąt cztery do pięćdziesięciu trzech. Piękna bania. Cudownie. Dwoma wygrywamy, mam nadzieję, że się uda to doprowadzić do... Kurde, nie. Aj, z tej strony mnie zaszedł. Cholera, mam nadzieję, że przez to nie przegra moja drużyna. Nie, wygraliśmy. pięćdziesiąt siedem do pięćdziesięciu sześciu. Strasznie, kurczę, wolny ten mecz, no. Jakie to złe wyniki były? Ja miałem trzydzieści pięć na dziewięć. No i sami widzicie, jak cała reszta drużyny. No nic, mimo wszystko mam nadzieję, że klasa wam się podobała. Idzie nam pograć nawet, jak się dobrze przymierzy i macie trochę szczęścia. Więc ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.